Ł K S przegrał zero do dwóch z Arką Gdynia w ostatnim meczu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i w tym odcinku podsumuję to spotkanie. Wyjaśnię Wam, jak wygląda sytuacja trenera Jakuba Dziółki, czy to był jego ostatni mecz w roli szkoleniowca Ł K S-u, a także wyjaśnię Wam, dlaczego kibice Ł K S-u są masochistami, bo inaczej nie da się określić oglądania meczów tego zespołu niby piłkarskiego. Mówię o zespole niby piłkarskim, pseudopiłkarskim, bo faktycznie tego nie da się obronić i tutaj z kilka suchych statystyk, to nie są moje wymysły, moje, wiecie, subiektywne opinie i tak dalej, chociaż do tego też przejdziemy, bo pewne rzeczy widać gołym okiem, jakie nie grają w Ł K S-ie, ale tak, najpierw suche fakty. Ł K S po raz ostatni gola strzelił na własnym stadionie siedemnastego września z Wisłą Kraków. Od tego momentu prawie trzy miesiące, sześć meczów, prawie dziesięć godzin meczów rozegrywanych na stadionie Króla. Ł K S przez te prawie dziesięć godzin nie strzelił ani jednego gola na własnym stadionie. Do tego na sześć ostatnich meczów ŁKS-iacy nie wygrali ani razu, z czego przegrali trzy ostatnie mecze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z Legią, z Arką Gdynia, no i z Wisłą Kraków, więc to wygląda katastrofalnie, jeśli chodzi o Ł K S. I możecie uznać naprawdę, że jestem nienormalny. Znaczy jest taka szansa, że jestem nienormalny oglądając Ł K S, to na pewno, ale chodzi mi po prostu o to, że na stadionie Ł K S-u w meczu z Arką Gdynia było cztery tysiące osiemset kibiców i ktoś by powiedział katastrofalnie. Z jednej strony tak, bo to była najniższa frekwencja Ł K S-u na nowym stadionie w lidze i generalnie tyle kibiców no pomieściłoby się na jednej starej trybunie, więc z tej perspektywy można zadać pytanie, po co było budować nowy stadion. W tym kontekście to brzmi źle. Ale z drugiej strony pomyślcie o tym, skoro piłkarze Ł K S-u od trzech miesięcy nie potrafią strzelić gola u siebie, nie wygrywają spotkań i naprawdę to jest statystycznie niemożliwe. Ktoś tam pisał w internecie, ja się z tym zgadzam. Gdyby grupka jedenastu kibiców Ł K S-u podchmielonych zagrała w tych sześciu meczach, to statystycznie mi się wydaje autentycznie, że oni by strzelili jakiegoś gola. No przysięgam, jakby to nie brzmiało, ale poszłoby jakaś dzika kontra, nie wiem, przypadkowe dośrodkowanie, cokolwiek. A tutaj mówimy o profesjonalnych zawodnikach z profesjonalnym sztabem i tak dalej, opłacanych za grube, poważne pieniądze jak na standardy pierwszej ligi. No i taki zespół w pełni profesjonalny, bo tego się nie da inaczej nazwać, nie jest w stanie strzelić gola przez no właśnie sześć meczów u siebie, no gdzie okej, Ł K S grał z Ruchem, czy teraz z Arką, no ale nie był w stanie też strzelić gola i Stali Stalowa Wola i tak dalej, więc pod tym kątem to wygląda bardzo źle, jeśli chodzi o Ł K S. Nie był też w stanie strzelić gola z Polonią Warszawa, gdzie no to nie są wybitne zespoły, jeśli chodzi o pierwszą ligę. Więc naprawdę ta liczba meczów niestrzelonych, gdy nie Ł K S nie strzelał u siebie gola, to jest coś niesamowitego i z tej perspektywy to naprawdę dla mnie każdy kibic Ł K S-u jeden, każdy jeden kibic Ł K S-u, który przychodzi na stadion oglądając to coś, bo to nie jest piłka nożna, to chyba jest ala piłka nożna, no coś w tym gatunku, coś w tym kierunku, ale nie do końca, no wiecie, gdzieś tam plus minus, nie, ale tak, no w stu procentach to nie jest piłka nożna, ale każdy kibic Ł K S-u, który ogląda te happeningi ala sportowe, tak bym to nazwał, takie wydarzenia gdzieś tam w okolicach sportu, no to każdy kibic Ł K S-u, który to ogląda, to naprawdę dla każdego kibica Ł K S-u szacunek, bo oczywiście Kibice Widzewa mogą się śmiać, że no co to jest pięć tysięcy kibiców, tak samo kibice, nie wiem, Legii, Lecha i tak dalej, z perspektywy tego, ile osób przychodzi na te zespoły, ale jednak porównajcie, okej, Widzew gra w Ekstraklasie, ma problemy, ale wciąż gra w Ekstraklasie, inne zespoły jak Lech czy Legia walczą o Mistrzostwo Polski, a jakby kibice, nie wiem, mówię Legii czy Widzewa zobaczyli jeden mecz L K S-u, to tego się po prostu nie da oglądać, więc ja naprawdę uważam, że z tej perspektywy każdy kibic L K S-u, który przychodzi na to, no to to jest po prostu coś niesamowitego i tutaj na pewno brawa dla was generalnie kibiców L K S-u, bo wy mnie oglądacie, bo w sumie no to jest jak na razie najlepszy zawodnik L K S-u i generalnie naprawdę jeśli chodzi o stałość formy, no to pion sportowy L K S-u, piłkarze, trenerzy mogliby tego pozazdrościć kibicom. Oczywiście można tu wchodzić, że łatwiej może, wiecie, kibicować i tak dalej, niż po prostu grać, no jakby to, to, to na pewno, że wiecie, no tam, tam możemy to porównywać, no ale jednak mimo wszystko warto docenić te starania kibiców L K S-u, no bo mówię, z tej perspektywy, że wciąż zbiera się te kilka tysięcy osób, które przychodzi oglądać mecze L K S-u po tylu nieudanych sezonach, po tylu porażkach, po tylu po prostu szmatach w ryj, no to to jest coś niesamowitego i tutaj na pewno gratulacje dla kibiców L K S-u, bo to w zasadzie jedyny pozytywny aspekt tego, co się dzieje w klubie z Alei Unii, to takie pokazanie, że nawet jak nic nie idzie, nawet jak to wygląda katastrofalnie jak z Arką Gdynia, to jest ta grupa pięciu tysięcy kibiców, którzy zawsze przyjdą na L K S i tutaj na pewno duży szacunek z tej perspektywy, no i to też oczywiście możemy się z tego śmiać, ale jednak wydaje mi się, że każdy klub w Polsce, poza tą grupą może pięciu innych klubów, chciałby mieć te pięć tysięcy kibiców, które przychodzi na każde spotkanie, a tak możemy mówić w kontekście L K S-u i tutaj na pewno gratulacje dla kibiców, do piłkarzy przejdziemy, ale dla nich no, no, no nie będzie gratulacji generalnie, chyba nie ma się co dziwić. No bo właśnie spotkanie z Arką Gdynia z jednej strony to nie wyglądało wszystko tak źle, no bo możemy z drugiej strony, no wiecie, powiedzieć, że do osiemdziesiątej którejś minuty no było zero do zera. W końcu Arka przyjeżdżała mając ponad dziesięć punktów więcej od L K S-u, będąc w bardzo dobrej formie, mając tylko jedną porażkę pod wodzą nowego trenera w lidze, więc Arka była faworytem, a jednak męczyła się w tym meczu i to też nie było ładne, łatwe spotkanie dla Arki. No ale jeśli chodzi o L K S, na pewno zawód, znowu to było spotkanie bardzo jałowe i w zasadzie L K S miał to posiadanie piłki, niewiele z tego nie wynikało, nawet gdy miał jakieś szanse, to marnowali je czy Pirulo, czy Stefan Feiertag i tutaj na pewno duże problemy L K S-u. Znowu okazało się to, że L K S nie potrafi grać w ataku pozycyjnym i nie potrafi tego dłuższego posiadania piłki przekuć na klarowne sytuacje pod bramką przeciwnika, nawet gdy to robił, no to tak jak mówię, rywal to rozczytywał. I znowu powtarzały się w sumie stare błędy, jeśli chodzi o L K S. Często gdy L K S-iacy mieli strzelać, to podawali, gdy mieli podawać, to strzelali, więc problemy z decyzyjnością, też często piłkarze byli osamotnieni. Często było tak, że Młynarczyk czy Wysokiński wchodzili w dribbling, no ale mieli dwóch, trzech gości na plecach i zero wsparcia od reszty zespołu, więc tu na minus, że często piłkarze L K S musieli grać bardzo indywidualnie, ale nie samolubnie z tego, że nie chcieli podawać, tylko po prostu nie mieli wsparcia w poszczególnych sytuacjach i tu znowu zabrakło takiej no pomocy po stronie piłkarzy L K S-u. Często była dziura pomiędzy poszczególnymi zawodnikami, jeden zawodnik musiał walczyć z trzema innymi rywalami, bo po prostu nie miał wsparcia od reszty zespołu, więc w sumie powtórzyły się te same błędy, jeśli chodzi o L K S. Znów stałe fragmenty gry nieszczególne, no zazwyczaj to Arka wygrywała te stałe fragmenty gry, L K S nie potrafił tego wykorzystywać. Małe plusy może na przykład przy nazwisku Mateusza Wysokińskiego, który moim zdaniem zagrał naprawdę nieźle, znowu po raz drugi z Legią Warszawa też był wiodącym piłkarzem Ł K S-u, podobnie z Arką Gdynia, oczywiście miał niecelne podania i tak dalej, zdarzają się błędy temu piłkarzowi, generalnie to jego, to jego dopiero pierwsze kilkanaście spotkań na poziomie pierwszej ligi, ale całościowo Wysokiński naprawdę okrzepł na tym zapleczu Ekstraklasy i na pewno można zaliczyć na plus, że nie boi wchodzić się w pojedynki, dryblować, podawać w nieoczywistych sytuacjach. Mateusz Wysokiński naprawdę moim zdaniem to powinien być podstawowy piłkarz Ł K S-u i dobrze zastąpił Mateusza Kupczaka w roli defensywnego pomocnika, jakoś szczególnie nie brakowało Mateusza Kupczaka w tym meczu. Do tego chyba stosunkowo nieźle, nie patrzę na sytuację bramkową, ale całościowo całkiem przyzwoicie na prawej obronie wypadł Lewent Glent, też kilka niezłych wejść tutaj Artemiusa Tutyskinasa, ale całościowo no trudno jakoś tutaj chwalić Ł K S. Kolejny mecz Pirulo, gdzie on nie wyglądał dobrze w środku pola, nie potrafił celnie strzelić czy podać, po prostu no to były takie sytuacje, gdzie nawet Pirulo już nie miał problemów, no robił to dobrze, no już nawet potrafił wyczytać to, kiedy podać, kiedy strzelić, ale po prostu te jego zagrania, ta finalizacja tych zagrań nie stała na wysokim poziomie. Michał Mokrzycki, on niestety oddychał rękawami i to było widać też, zmieniony już, już w sześćdziesiątej minucie ten piłkarz. No i podobne zmęczenie było widać po Andreu Arasie czy Młynarczyku, jednak widać, że to, że muszą grać ci piłkarze w zasadzie cały czas, no mocno odbija się to na skrzydłowych Ł K S-u. Arasa drugi miesiąc, no ponad dwa miesiące już bez bramki i ta końcówka rundy jesiennej niekoniecznie dobra, jeśli chodzi o tego zawodnika. Antoni Młynarczyk, no mógłbym się go czepiać, ale też, no mówię, tu często brakuje wsparcia takiemu Młynarczykowi, często ta współpraca kuleje, no i taki Młynarczyk ma trzech rywali przed sobą, a niekoniecznie ma opcję do zagrania, więc tu też na pewno trudno mi jednoznacznie winić tego piłkarza, no ale generalnie to nie wyglądało dobrze, jeśli chodzi o łódzki klub sportowy. Też kolejna bezbarwna zmiana Jędrzeja Zająca. Aleksander Iwańczyk, no i źle sobie przyjął piłkę i obejrzał czerwoną kartkę, ale tu moim zdaniem nie powinniśmy winić Iwańczyka Ł K S, gdy Iwańczyk obejrzał czerwoną kartkę i tak przegrywał zero do jednego, to po pierwsze, po drugie Iwańczyk, no jednak piłkarz siedemnastoletni, okej, możemy wymagać, ale wciąż to jest młody zawodnik, to nie od niego powinniśmy zaczynać rozliczania, przecież wiecie, Iwańczyk w poprzednich meczach nie grał, a Ł K S i tak wyglądał słabo, więc to nie był największy winny Ł K S-u, no ale na pewno ta sytuacja też tutaj nie pomogła Ł K S-owi w końcówce, no i dzięki temu między innymi Arka też strzeliła tego gola i wygrała dwa do zera. Ale znowu się powtórzyły te same schematy, jeśli chodzi o Ł K S. Mówię tutaj problemy w, w ataku pozycyjnym, no i okej, możemy mówić, że, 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 że to nie wyglądało źle do tej osiemdziesiątej minuty, no ale całościowo, nawet jeśli prowadzisz, można powiedzieć, grę, masz większą inicjatywę niż Arka, bo to tak można ująć. Na pewno Arka nie grała, jakiegoś nie zagrała wybitnego meczu, nawet nie zagrała dobrze, no strzeliła dwie bramki, ale to nie było wybitne spotkanie Arkowców, no ale właśnie Ł K S tego nie wykorzystał, Arka wykorzystała dwie sytuacje w końcówce, wygrała dwa do zera, więc no nawet no były jakieś momenty, jeśli chodzi o Ł K S, ale całościowo jeśli nie strzelasz gola, jeśli po raz kolejny rozczarowujesz kibiców, to trudno mówić o tych poszczególnych momentach, bo jednak liczy się wynik, a wynik po raz kolejny jest na korzyść przeciwnika, więc to na minus dla Ł K S-u. No i kolejne takie no bardzo jałowe spotkanie, okej, było to posiadanie, ale często rozgrywanie, wiecie, do boku, no wiecie, w, w bok i tak dalej, wokół, no po obwodzie pola karnego Arki Gdynia, ale brakowało finalizacji, po prostu takiego ognia w ofensywie, takiego flow. No trudno to jednoznacznie ująć, zawrzeć to w, w statystykach, ale wiecie, o co mi chodzi. Czasami gra jakiś zespół i nawet jak coś nie wpada, tak było po stronie Ł K S-u chociażby z Wisłą Płock, coś nie wpada, ale widzisz, że te akcje idą z sensem, że są płynne i naprawdę czuć takie flow, czuć taki, wiecie, taki, nie wiem, taką emocję, wiecie, o co mi chodzi, po prostu takie połączenie, że to niedługo wpadnie, jak nie w tym meczu, to generalnie no dobrze wygląda ten atak, a w tym meczu tego nie było sporo takich akcji, bo były, ale no raczej, no wiecie, nie zapowiadało się na to, żeby Ł K S miał skorzystać z tych akcji i na przykład strzelić gola, no więc jałowe spotkanie, jeśli chodzi o Ł K S i można powiedzieć, że dobrze podsumowujący obecny zespół Ł K S-u, kolejne jałowe spotkanie, takie po prostu bezjajeczne, przegrana zero do dwóch i no co więcej powiedzieć, po prostu kolejny mecz Ł K S-u, gdzie to wyglądało bardzo słabo, zabrakło ryzyka jakichś nieoczywistych decyzji, tego ognia w ataku, no i można powiedzieć, że Arka zasłużenie wygrała dwa do zera, nie miała wielu sytuacji, ale a je wykorzystała, Ł K S miał szansę Feiertaga czy Pirulo, z ich nie skorzystał, no i można powiedzieć, to zemściło się na Ł K S-ie. Arka wygrała dwa do zera i naprawdę skomplikowała sytuację Ł K S-u w tabeli pierwszej ligi. Skomplikowała też sytuację trenera Jakuba Dziółki po stronie Ł K S-u. Wiemy, sześć meczów bez zwycięstwa po stronie Ł K S-u, trzy porażki z rzędu i to naprawdę nie wygląda ciekawie, jeśli chodzi o trenera Jakuba Dziółkę. Nie powiem, że na sto procent Ł K S zmieni trenera, bo różne rzeczy mogą się wydarzyć, ale na pewno może być, no może być grany po prostu taki scenariusz. To jest realne, że Ł K S zwolni tego trenera, a też powiem, że to nowe miejsce pracy Jakuba Dziółki ewentualne może być bliżej niż wam się wydaje, tak to po prostu ujmę. No gdzieś pomyślcie o tym ostatnim meczu Ł K S-u, dodajcie parę kropek do siebie, zmiana trenera w Arce Gdynia i tak dalej, to może wszystko z, wziąć ze sobą Jakuba Dziółkę, oczywiście nie musi, no ale niewykluczone, że faktycznie Ł K S wejdzie w nowy rok z nowym trenerem. Czy faktycznie coś to da Ł K S-owi, no trudno stwierdzić. Oczywiście możemy się wiele czepiać do wielu decyzji Jakuba Dziółki, bo to kolejny mecz, gdzie Ł K S nie wyglądał dobrze w ataku pozycyjnym i na pewno ten zespół nie rozwinął się na przestrzeni dwóch ostatnich miesięcy. Nawet można powiedzieć, że weszła stagnacja. Ł K S zaczął się cofać w rozwoju, więc to na pewno na minus. Na minus też ciągłe opieranie się, wiecie, na Pirulo w środku pola i tak dalej, trzymanie się tego samego składu, który często nie dojeżdżał i to też między innymi Dziółka swoim, wiecie, no tym jak brakiem elastyczności w wyborze składu doprowadził do tego, że tacy Wiech, Glęczy, Mokrzycki faktycznie w końcówce rundy, no oddychali już rękawami, co, przy-, co przełożyło się na te słabe wyniki Ł K S-u. No i tak jak mówię, być może dojdzie do zmiany trenera, to jest naprawdę całkiem realny scenariusz, że, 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 że Jakub Dziółka przeprowadzi się do innego klubu, Ł K S będzie miał nowego trenera, to jest całkiem możliwy scenariusz. Mówi się chociażby o Marcinie Matysiaku, że on może wróci na ławkę trenerską Ł K S-u, ale szczerze, okej, Jakub Dziółka, mówię, też bardzo dużo złych decyzji, jeśli chodzi o tego trenera, na pewno ma swój skład, swoją winę, jeśli chodzi o obecną sytuację Ł K S-u, ale czy To odmienienie czy ta nowa miotła da Ł K S-owi coś super? No nie powiedziałbym. Oczywiście taki Matysiak może oczyści sytuację, wiecie, wyciągnie wnioski z błędów popełnionych przez Jakuba Dziółkę i usprawni Ł K S na rundę wiosenną, ale całościowo też patrząc na ostatnie zmiany w Ł K S-ie w ostatnich latach, no to na ostatnie cztery i pół roku zwolnienie Dziółki i zatrudnienie nowego trenera byłoby dziesiątą zmianą na ławce trenerskiej Ł K S-u. Spośród tych dziesięciu ewentualnych zmian, no mówię tutaj o zwolnieniu Jakuba Dziółki jako o rzeczy potencjalnej, jeśli jeszcze nie o takiej, co na pewno się wydarzyła, no to spośród tych wszystkich zmian jedyna taka rzecz, która dała Ł K S-owi coś na plus, czyli awans do Ekstraklasy, to powrót Kazimierza Moskala na Aleję Unii dwa. Poza tym i Stawowy, i Mamrot, i Stokowiec, i nawet Matysiak i tak dalej, czy Wikunia, oni wszyscy w długofalowej perspektywie nie zmienili sytuacji Ł K S-u, więc to wcale trener nie musi tu być największym problemem. Oczywiście mógłbym apelować o czas dla Roberta Grafa i też po części to robię, no bo to jest człowiek, który w Ł K S-ie jest niecały rok, przepracował jak na razie jednoletnie okienko transferowe, ale też Robert Graf musi pamiętać o tych oczekiwaniach w Ł K S-ie. Naprawdę, jeśli Ł K S nadal będzie tak grał, jeśli nadal nie będzie potrafił grać i stworzyć widowiska na własnym stadionie, no to sorry, ale jakby Robert Graf i osoby zarządzające Ł K S-em, Dariusz Melon i Tomasz Stalski muszą liczyć się z tym, że za niedługo na Ł K S będzie chodziło po cztery, po trzy tysiące kibiców, bo po prostu ludzie, i nie ma się co dziwić, nie będą chcieli oglądać tego czegoś, no a mówię o tym czegoś, bo to nie są mecze piłkarskie, to jest jakaś ala gra piłkarska, ale to na pewno w ostatnim czasie nie jest piłka nożna sensu stricto, jeśli chodzi o łódzki klub sportowy i na pewno trzeba to naprawić, bo tak jak mówię, możemy mówić o budowie zespołu, ale jednak w mieście derbowym, w mieście Łodzi, gdzie ta rywalizacja pomiędzy Widzewem a Ł K S-em trwa cały czas, dzieje się cały czas, no to w takim mieście na pewno nie masz tyle czasu na, na to oczekiwania też tych sezonów przejściowych, budowania zespołu, procesów, tego wszystkiego. W Ł K S-ie było tak sporo i za kadencji Przytuły i Dziedzica, że ja się nie dziwię kibicom, że są niecierpliwi i oczekują od Grafa wyników na tu i teraz. Nie ma się co dziwić, oczywiście Graf może się bronić tymczasem i tak dalej, ale jednak no to też pokazuje ta frekwencja po raz kolejny najniższa na nowym stadionie Ł K S-u, jeśli chodzi o mecze ligowe, no to to pokazuje ten spadek frekwencji właśnie niespełna pięć tysięcy kibiców z Arką Gdynia, że naprawdę ta budowa nie może trwać w nieskończoność i już na wiosnę muszą być widoczne jakieś zalążki, jakieś początkowe efekty pracy właśnie wiceprezesa Ł K S-u do spraw sportu, bo Ł K S nie może wiecznie trwać w procesach budowy i tak dalej, bo to wszystko wykorzystuje Widzew, który zdobywa, można powiedzieć, coraz bardziej tę przewagę kibicowską i tak dalej w mieście Łodzi. No jednak Ł K S z każdym takim kolejnym sezonem przejściowym, gdzie nie ma tych wyników na tu i teraz, traci generalnie, jeśli chodzi o markę w polskiej piłce i tak dalej, więc Ł K S musi się wziąć za siebie, naprawdę dobrze przepracować zimowe okno transferowe, zrobić dobre transfery i na wiosnę gdzieś tam po-, powalczyć o te baraże, o baraże raczej bezpośredni awans tutaj wykluczamy, ale może gdzieś tam o baraże uda się zahaczyć, bo w końcu jeszcze kilkanaście meczów przed Ł K S-iakami. Tak jak mówię, niewykluczone jednak, że to będzie już z nowym trenerem, bo tutaj może dojść do zmiany. Jakub Dziółka może mieć nowego pracodawcę, który jest naprawdę blisko, no zastanówcie się dłużej nad tym, zmiana trenera w Arce Gdynia i tak dalej, tutaj tylko podpowiem, nie, niewykluczone, że To dojdzie też do Jakuba Dziółki. Oczywiście nie będzie pierwszym trenerem Arki Gdynia, bo pierwszym jest Dawid Szwarga, no ale właśnie gdzieś tam może się zakręcić trener Jakub Dziółka, ale przede wszystkim co powinien przemyśleć Ł K S, to to, czy chce realnie zostawić Jakuba Dziółkę, bo jeśli Ł K S ma przepracować teraz ten miesiąc obozu przygotowawczego, zrobić transfery i zwolnić Dziółkę po dwóch, trzech, czterech wiosennych pierwszych kolejkach, to zdecydowanie nie powinno się powtórzyć. Ł K S powinien wyciągnąć wnioski ze zwolnienia Kibu Wikuni, Wojciecha Stawowego czy Piotra Stokowca. Jeśli Robert Graf uważa, że Jakub Dziółka nie nadaje się na trenera Ł K S-u, jeśli nie pociągnie tego na, wnios- na wiosnę, to moim zdaniem Robert Graf powinien zwolnić Dziółkę już teraz, a nie czekać, wiecie, całą zimę i wiecie, potem Dziółkę zwolnić po dwóch, trzech, czterech kolejkach, bo przez to Ł K S znowu zmarnuje cały zimowy okres przygotowawczy, więc jeśli Ł K S ma zmienić trenera, to teraz i na pewno na, w okresie najbliższych dni powinno się wyjaśnić to, czy będzie zmiana na stanowisku trenerskim w Ł K S-ie i czy jakiś nowy szkoleniowiec zasiądzie na ławce trenerskiej łódzkiego klubu sportowego.